Apple ma najlepszy ekosystem.
Jest to częsty argument fanów sprzętów z jabłkiem.
Osobiście korzystałem z urządzeń Apple, zestawów Samsunga czy Huawei'a, ale w ostatnim czasie najbardziej zaskoczył mnie ekosystem Google. Jak w praktyce korzysta się z najnowszych smartfonów, smartwatchów i słuchawek Pixel oraz czym się wyróżniają i czy warto się na nie zdecydować.
Na to pytanie spróbuję odpowiedzieć w dzisiejszym materiale. Tak się zdarzyło, że do mnie na testy trafiły w zasadzie wszystkie nowości Google'a, które są oferowane na polskim rynku.
Oznacza to, że mam trzy smartfony serii Pixel 9, Pixel Watcha 3 w wersji 45 mm LTE oraz Pixel Buds Pro 2.
Podstawą jest oczywiście smartfon.
Podczas testów smartfonów serii Pixel 8 przez dopracowane funkcje i szybkość działania 8 Pro przypominała mi iPhony. W najnowszej serii Google postawił na bryłę, która jeszcze bardziej nawiązuje do smartfonów Apple i wcale mi to nie przeszkadza. Smartfony wyraźnie odróżniają się od poprzedników, natomiast charakterystyczna wyspa aparatu na żywo prezentuje się bardzo przyzwoicie, a sprzęty nie bujają się na płaskich powierzchniach.
Bardziej iPhone'owy jest też rozkład modeli.
W poprzedniej serii był mały, wysokopółkowy smartfon i duży flagowiec. Najnowsza generacja została wzbogacona o kompaktowego flagowca Pixel 9 Pro, który przypomina mi małe iPhony serii Pro. Wszystkie smartfony są wykonane ze szkła i aluminium. Jakość wykonania stoi na najwyższym poziomie, a nawet największy Pro XL trzyma się wygodnie.
Podstawowy Pixel 9 to mały smartfon z 6,3 calowym ekranem.
Od droższych konstrukcji różni się przede wszystkim brakiem LTPO, czyli zmiennej wartości odświeżania, termometru na wyspie i teleobiektywu. Podstawowe Pixele mają też nieco inne wersje kolorystyczne i oferują błyszczące szkło z tyłu. Wersja Pro oferuje podobny ekran o nieco lepszych parametrach, wspomniany teleobiektyw, o którym więcej powiem w dalszej części filmu, i właśnie termometr. Największy 9 Pro XL to bezpośredni następca 8 Pro i oferuje większy ekran i pojemniejsze ogniwo.
Cała trójka jest napędzana tym samym procesorem, czyli Tensorem G4.
Układ nie jest tak wydajny jak topowe Snapdragony i dość szybko trotluje, natomiast na co dzień urządzenia są szybkie i radzą sobie z wymagającymi zadaniami. Trzeba mieć jednak na uwadze, że nie jest to najlepszy wybór do grania. Ekran nawet w podstawowej dziewiątce robi świetne wrażenie, a w modelach Pro jest jeszcze lepiej. Szczególnie fanom Samsungów i iPhone'ów polecam jednak zmienić tryb kolorów na adaptacyjny. Profil naturalny może sprawiać wrażenie wypranego. W mojej ocenie duża wada sprzętu to zaledwie 128 GB pojemności w podstawowych wersjach, co w smartfonie za ponad 5000 zł w przypadku Pro XL po prostu nie przystoi.
O wymienionych wadach można szybko zapomnieć, kiedy zaczniemy używać Pixela.
Producent wykorzystał tutaj niemal czysty system z przydatnymi dodatkami i funkcjami. Dla przykładu wyszukiwarka pokazuje nie tylko wyniki z internetu, ale też wyświetla na przykład czaty z Messengera, Gmaila czy treści z innych aplikacji. Jest to chyba pierwszy smartfon, w którym lupki używam codziennie. Ciekawym dodatkiem jest też możliwość włączenia rozpoznawania muzyki. Wykryte utwory smartfon wyświetla na pasku powiadomień lub ekranie blokady.
Świetną opcją jest też dostęp do Gemini Live, natomiast o tym szerzej powiem w dalszej części materiału. Fotograficznie Google uprościł sytuację, bo zwykła dziewiątka oferuje ten sam aparat główny i ultraszeroki kąt co modele Pro. Droższe smartfony mają za to lepszy aparat selfie i teleobiektyw z pięciokrotnym przybliżeniem. W dzień rezultaty mogą zachwycić. Po zmroku piksele pokazują, co potrafią i smartfonami można zrobić rewelacyjne fotki. Smartfon automatycznie wydłuża czas naświetlania do 3 sekund, który można jeszcze podbić w trybie nocnym. Z trybów świetny jest Dodaj mnie, gdzie smartfon skleja dwa zdjęcia, co pozwala na dodanie fotografa do fotki. Wideo wyglądają świetnie, a Pixele Pro mogą nagrywać nawet w 8K przy 30 fps.
Świetnym dodatkiem jest też czujnik temperatury, który można znaleźć na wyspie aparatów w modelu Pro i Pro XL.
Ten element został udoskonalony względem poprzednika i teraz jest w stanie monitorować temperaturę w czasie rzeczywistym. Nie jestem pewny, czy jest to funkcja bety Androida 15, natomiast mój Pro XL umożliwia nawet pomiar temperatury ciała. Zawsze i wszędzie możemy sprawdzić naszą temperaturę i jest to świetne rozwiązanie. Dane można zapisać w aplikacji Fitbit, która zbiera też pomiary z zegarka.
Osobiście nie wyobrażam sobie używania smartfona bez inteligentnego zegarka.
Pixel Watch 3 to już trzecia generacja smartwatchów producenta i to widać. Sprzęt prezentuje się świetnie, choć z pewnością nie jest to model dla fanów klasycznego wzornictwa.
Urządzenie błyskawicznie łączy się ze smartfonem.
Najbardziej podoba mi się łatwy dostęp do świetnie działającego asystenta głosowego. W ten sposób ustawiam przypomnienia, a także sprawdzam podstawowe informacje. Bardzo podoba mi się, że za pomocą zegarka można sterować aparatem w Pixelu. Nie jest to jednak tylko podgląd i przycisk do robienia zdjęcia. Z poziomu zegarka można też zmienić aparat, a także przybliżyć lub oddalić kadr.
Używanie Pixel Watcha z 9 Pro XL sprawia, że zaczynamy zauważać małe rzeczy, które ułatwiają życie.
Kiedy dodamy kartę pokładową do portfela Google, kod QR pozwalający nam wejść do samolotu może się wyświetlić także na ekranie zegarka. Z kolei przed spaniem po włączeniu trybu nocnego na smartwatchu, ten zmienia się także na smartfonie. Oczywiście na wyposażeniu znalazł się szereg czujników, GPS, a także świetny ekran, na którym można odczytać powiadomienia nawet w trudnych warunkach oświetleniowych.
Poza tym jest to bardzo poprawny smartwatch z niestety dość krótkim czasem działania.
Urządzenie przy typowym użytkowaniu wytrzyma około dobę na jednym ładowaniu. Taki wynik jest typowy dla zegarków z Wear OS czy Apple Watchów, natomiast smartwatche Huawei działają zauważalnie dłużej.
Ostatnim elementem ekosystemu, który został niedawno zaprezentowany oraz wypuszczony na polski rynek, są słuchawki Google Pixel Buds Pro 2.
Są to chyba najbardziej zaawansowane dokanałówki, bo pozwalają na interakcję z Gemini Live. Oznacza to, że na przykład podczas wieczornego spaceru wraz z Gemini możemy zaplanować posiłek na następny dzień i tym podobne. To wszystko robi wrażenie, natomiast podczas testów napotkałem na dwa problemy.
Aktualnie Gemini Live niestety nie jest w stanie wchodzić w interakcję z aplikacją Spotify.
W związku z tym, po komendzie włącz najnowszy album jakiegoś artysty, LLM zamiast to zrobić, powie, że nie może tego zrobić, ale za to przedstawi szczegółową instrukcję, jak możemy to wykonać ręcznie. Drugim problemem są sporadyczne halucynacje AI, czyli zmyślanie odpowiedzi. Spacerując z telefonem w kieszeni, zapytałem Gemini Live o godzinę meczu, który miał się dopiero odbyć. Buds odpowiedziały, że dany mecz już został rozegrany. Konwersacja ze słuchawkami to ciekawe doświadczenie, ale trzeba mieć na uwadze, że kluczowe informacje warto dodatkowo sprawdzić. Z unikalnych cech etui wyposażono w głośnik, który może posłużyć do lokalizowania słuchawek, a także wydaje dźwięki, kiedy poziom baterii jest niski i kiedy rozpoczyna się ładowanie. Poza tym Buds Pro 2 to po prostu bardzo dobre słuchawki. Do kanałówki są ergonomiczne, a sterowanie gestami oceniam świetnie. Rewelacyjna jest też aplikacja, która w prosty sposób prezentuje zaawansowane funkcje. Niestety do kanałówki obsługują jedynie podstawowe kodeki, ale jakość grania stoi na najwyższym poziomie. Użytkownik może dopasować charakterystykę dźwięku w aplikacji. ANC działa na wysokim poziomie, który przypomina mi Galaxy Buds 3 Pro. Pod tym kątem jest nieco gorzej niż w AirPodsach Pro. Bardzo dobrze za to prezentuje się czas działania. Przy włączonej redukcji szumów Budsy bez problemu osiągają 8 godzin pracy.
I właśnie tak wygląda i sprawuje się zestaw nowości od Google'a.
Interakcja i współzależność nie jest może na tak wysokim poziomie jak w ekosystemie Apple, natomiast już na pierwszy rzut oka widać, że sprzęty świetnie ze sobą współpracują. Urządzenia giganta z Mountain View przekonują do siebie spójnością designu, jak i funkcji. Pełną recenzję dziewiątki i dziewiątki Pro, zegarka i słuchawek znajdziesz na naszej stronie.
A co Ty sądzisz o najnowszych sprzętach Google'a? Daj znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!